Przez głosowanie można zostać królem, ale trudno zostać szewcem. Karol Bunsch. Muszę wyznać, że w sztuce szewskiej posiadam wiedzę nie do zdobycia, pewność mistrza, który pomiędzy drachtwą a szydłem, kołkiem a młotkiem, pochylony nad kopytem przez wiele lat, rzucał swój pokraczny cień na jaśniejący portret polskiego papieża. Tam, spod białej jak śnieg sutanny, bieli tak doskonałej jak blask księżyca na spokojnej tafli wody, tam nisko, na podium krytym dywanem, czerwonym jak wino, lśniły czubki moich butów przysposobionych na wygodę świętych stóp, przemierzających ten świat aż po krańce skąpane we krwi i w ogniu. A moje trzewiki były tak lekkie jak dusze niewinnie pomordowanych, kiedy tamtego niezapomnianego dnia Szkot George MacKay, poeta też z kraju niezniweczonej niezależności, żyjący na bakier z tradycją nowoczesnej poezji, na której ja się też nie wyznaję, a zatem kiedy Brown pod wieczór znalazł mój but na plaży owinięty łzą morskich wodorostów i zwrócił go morzu, aby tańczył lub płynął ku innym brzegom, tamtego właśnie wieczoru nad zydlem z kopytem stanął zegar, rozsypały się ćwieki, stężał klej, jak postacie ze sztuki Witkacemu, ona, Witkacego, o nas nikomu już niepotrzebnych szewcach zatęchłych warsztatów, i zawaliła się też półka z rzędem gotowych butów. Od tamtego dnia zwiędły mi palce u krzepkich jeszcze rąk i stojąc przy małym okienku zacząłem odmawiać szewską litanię, nie spuszczając wzroku z jasnego portretu mojego najlepszego klienta. Potem ktoś na zamazanej deszczem szybie wskazującym palcem napisał Amen. Z pewnością słyszał moją płaczliwą, niemęską modlitwę za piękną duszę zmarłego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Przed Państwem uczniowie Państwowej Szkoły Muzycznej.
Krakowskie Przedmieście płynie pośród brzegów Starego Miasta na falach ludzkich głów. Zawirowuje leniwie Wisła przed pomnikiem Kopernika, bramą Uniwersytetu u stóp monumentów Mickiewicza i Prusa. Przed pałacem kamiennorączy koń o mało nie zrzucił z grzbietu księcia Józefa. W zatoce pod kolumną Zygmunta, gdzie wieczorem gromadzi się zbłąkana i naćpana miłość, wiatr i wieczorna mgła utula mnie do warszawskiego snu. Warszawa, kwiecień dwa tysiące dziesiąty. Proszę Państwa, równolegle przeczytam wiersz, który powstał dziesięć lat wcześniej. Warszawski Skobyt. Na centralnym po północy cieniem wczorajszego dnia przegryza, cieniem wczorajszego dnia przegryzam obwarzanka, śledząc upływający czas na białym blacie zegara. Na schodach ku peronom skulona dziewczyna ze splotem tłustych włosów na głowie, w brudnych i dziurawych dżinsach, na wygłodzonym ciele wydaje skobyt, który wzmacnia pudło akustycznej gitary dworca. Zaciska pięści głodem narkotycznym, wznosi modlitwę i przywołuje miłosiernego Stwórcę. Głos ten będę słyszał nawet po śmierci. Warszawa, marzec dwutysięcznego roku. Sen o wolności.
Numer jeden. Widzę, że mordercy wolności dławią pętlami wiatru kapłana niezależności, a przerażeni ludzie schodzą ze swych drzew genealogicznych, podkulając małpie ogony, wyleniałe z bezpłodnej miłości, ich dusze drżą z zimna i złości. Sen o zimowym ogrodzie. Sroki w piramidzie gniazda pielęgnują iskierki ptasiej miłości i czarno-białe zaloty. Zieleń jeszcze śpi, a biały ląd śnieżyczek jutro eksploduje bukietem pomarańczowych i fioletowych krakusów. Pojutrze pewnie przyjdzie wiosna, ale dzisiaj to tylko się śni. I proszę Państwa, na zakończenie Zwidy poranne. Wiersz ten powstał w marcu tego roku, bardzo wczesnym porankiem. A więc zwidy poranne. Monument Wawelu i kurza stopka, cień Jadwigi odciśnięty na ceglanym murze kolegium Novum, uśmiech papieża grzejący wyobraźnię Wyspiańskiego na witrażach katedry przy ulicy Franciszkańskiej. A obok w kałuży paruje twarz mojego Boga Słońca. Na plantach spotykam poetycką brać. Widzę i czuję, że się tej nocy urżnęli. Z ich oczu wyziera skatowana dusza krwawej Mary. Czy ty widzisz to samo, co ja? Kraków wczesnym porankiem czternastego kwietnia dwa tysiące dwunastego roku. Dziękuję.
Serce. Motto. Nie pozwól, aby inni marnowali ci życie bardziej niż to konieczne. Jonathan Caron. Dwa zawałowania do czterech razy sztuka. Głęboki śpiew, pozorny luz, lekkie zwilżenie ust, twoje wzruszenie, jej wrażliwość uskrzepiona. W kółko sprawa za sprawą, S M S po S M S-ie, komórka, nieruchomość uskrzydla, uskrzydlająca obojętność. Jeszcze tylko spacer szlakiem spienionych fal z aniołem. Taneczne do widzenia, burtą przysłonięta perspektywa. Obym mógł odpływ zastąpić przypływem, ufortyfikować czas. Takie moje cenne złudzenia.
Lękliwy podziw. Chichot wiewu rozniecił żar piekła, rogi w aureoli. Nieświadomy oszołomienia obnaża się bez odcienia popędu i choć wsysa się w nią wzrokiem zgłodniałego kojota, to serce obrośnięte zapomnieniem nieskore do grzeszności. W mistycznym uniesieniu powraca w katakumbowy ład. Na dachu nocy biały kot. Perspektywa. Siedział przy wielu ogniskach, w bryzgach wody i chrustem na plecach. Odsunięty na bok dokładniej widzi w ludziach to, czego sami nie chcieliby zobaczyć. Słabość demonstrowaną pewnością siebie. Do celu z brzytwą w ustach, z krzyżem za, z krzyżem przeciw. Nie pamiętają dnia urodzin, inni zapomną o dniu ich śmierci. Wędrówka. W niedoświetlonym mirażu z olejnych warstw wypełza poza ramę bezkształtne bóstwo kiczu i nie czekając na zgodę sytuuje siebie w kącie mojej prywatnej alienacji. Łódź duszy zakotwiczyła w skórze, zmyśle dotyku, spektrum barw w niewidzeniu. W podróży do światła żywię się resztkami odrębności nienasycenia. Motyl zdobywa światy kwiatów.